W sobotę o 20:30 idźcie i głoście miłosierdzie. Światowe Dni Młodzieży w Łódzkiem. To reportaż pokazujący pobyt pielgrzymów z całego świata w regionie łódzkim podczas Światowych Dni Młodzieży. Jego bohaterami są młodzi ludzie, którzy przyjechali tu jako uczestnicy i wolontariusze, ale także mieszkańcy województwa. Materiał prezentuje wydarzenie zarówno poprzez jego kamienie milowe, jak też miejsca budujące atmosferę spotkania.
Na program zaprasza województwo łódzkie. www.promujelockie.pl. Program powstał w ramach kampanii informacyjnej Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, partnera Światowych Dni Młodzieży 2016 w Łódzkiem.